Cześć! Witam Was na kanale Stomatolog Dobra Rada. Przed Wami już drugi odcinek wielkiego testu fartucha. Dowiecie się w nim, jaki produkt wybrałam ze sklepu stelo.pl oraz jak sprawdził się on w mojej codziennej pracy. Zaczynamy! Dla tych, co nie widzieli pierwszego odcinka, gdzieś go Wam tutaj podlinkuję, przypomnę, że seria ta powstała po to, aby sprawdzać i recenzować odzież medyczną, a tym samym ułatwić Wam wybór i zakup tej idealnej. Ok, przejdźmy do bohatera dzisiejszego odcinka. Cherokee Uniforms. Jest to amerykańska marka, która specjalizuje się w produkowaniu scrubsów i tego mają też najwięcej w swojej ofercie. Na rynku istnieje od 1972 roku i jest bardzo znana i lubiana w Stanach. W swoich projektach stawiają na wygodę oraz jakość, ale dodają im też odrobinę stylu. Główną zaletą są materiały. Komfortowe, miękkie, wytrzymałe i szybko schnące. Oprócz klasycznych projektów mają również takie na przykład z postaciami z Looney Tunes, Marvela czy Hello Kitty. No co kto lubi? W Polsce produkty tej marki możemy kupić na stelo.pl. Model, który wybrałam, to bluza z kolekcji Infinity w kolorze szafirowym w rozmiarze 34. A teraz lecę się przebrać. Tada! I tak to się właśnie prezentuje. Ale zacznijmy od początku, czyli materiał. I tutaj producent obiecuje nam bardzo dużo, więc też moje wymagania były zdecydowanie wysokie, jeżeli chodzi o ten produkt. W składzie mamy 95% poliestru i 5% spandexu. I tu sobie pomyślałam, może być nieciekawie, no ale dobra, dajmy mu szansę. Sam materiał w dotyku jest miękki, cienki i w miarę przyjemny do noszenia. Jest, powiedziałabym nawet, takie daje odczucie chłodu, więc naprawdę fajnie się go nosi na co dzień. Jeżeli chodzi o materiał, to on ma tutaj technologię Certainty. Jest to taka technologia, która ogranicza nam rozwój bakterii i grzybów na jego powierzchni. Więc jak po prostu się na przykład spocicie w pracy, to on nie przejmie żadnych brzydkich zapachów, zachowa nam świeżość, będzie cały czas dobrze wyglądał. Dodatkowo jest szybko schnący, pierzecie go w 30 stopniach i nie musicie prasować, <laughs> czyli już wszyscy go kochamy od razu, ale jak bardzo chcecie, to po prostu na niskiej temperaturze. Jak dla mnie 5 punktów. Przejdźmy do kategorii numer 2, czyli fason. Tak naprawdę mamy tutaj klasyczną bluzę medyczną. Jest ona bardzo ładna, natomiast szału nie robię, brakuje mi jakiegoś tutaj fikuśnego elementu. Rozmiar, który mam na sobie, to 34. Nie jest on obcisły, także myślę, że rozmiarówka jest delikatnie, ale naprawdę delikatnie zawyżona. Dodatkowo jest na tyle długi, że zakrywa pupę, czyli dla wyższych osób też będzie zdecydowanie wystarczający. Jest wytaliowany, dodatkowo ma tutaj też takie przeszycia, także Będziemy w nim dobrze wyglądać. Zakrywa też wszystkie mankamenty i pomimo tego, że nie jest sztywny, to bardzo dobrze się układa. Daję mu tutaj 3,5 punkta. I płynnie przechodzimy do kategorii numer 3, czyli funkcjonalność. I tutaj powiem o czymś, co mówiłam przy kategorii 1, czyli to, że on się nie gniecie. Czyli już nigdy więcej nie będziemy musieli poświęcać czasu na prasowanie, które tak wszyscy uwielbiamy. <laughs> Po drugie ma on kieszonki i to aż 4, dwie większe i dwie mniejsze, jedna z zewnątrz, druga wewnątrz. Dodatkowo ma też takie kółeczko, na którym można sobie zawiesić identyfikator. Ja akurat z tego nie korzystam, ale myślę, że w szpitalu jest to dosyć przydatna rzecz. No i absolutnie moja ulubiona jego cecha to ma z tyłu wszyty taki bardzo rozciągliwy materiał. I dzięki temu on w ogóle nie ogranicza ruchów, jak się schylacie, nie wiem, podnosicie ręce, to on w ogóle Was nie krępuje. Jest jakby jak Wasza druga skóra i dlatego dostaje tutaj ode mnie również 5 punktów. Odporność na plamy, czyli kategoria numer 4. I tutaj udało mi się go poplamić i śliną, i krwią pacjenta. I na szczęście wszystkie plamy zeszły po pierwszym praniu, także nie było z tym problemu. Natomiast zetknęłam go z takimi rzeczami jak alkohol, woda utleniona i podchloryn, czyli killer wszystkich materiałów i kolorów. I słuchajcie, nie stało się absolutnie nic. Ten kolor został dokładnie taki, jaki był, także wow, szacun Cherokee za taki właśnie uniform. Dostajecie ode mnie 5 punktów w tej kategorii. Porozmawiajmy o pieniądzach, czyli kategoria piąta, relacja ceny do jakości. Fartuch ten kosztuje 149 zł. Wydaje mi się, że nie jest to ani dużo, ani mało i ta relacja jest, określiłabym, przyzwoita. Pamiętajcie, że jest to amerykańska firma, więc pierwotna cena tych fartuchów jest w dolarach. Jak na to, że jest on na tyle wytrzymały i odporny, to starczy Wam na długo, więc myślę, że jest absolutnie wart tych pieniędzy. Dostaje ode mnie 4 punkty. Ocena całkowita. Gdzie są te werbelki? 22,5 punkta, także zdecydowany lider w naszym rankingu. To już wszystko w tym odcinku. Bluzę mogę Wam polecić z czystym sumieniem. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia!